Hello.
Hello.
Proszę.
O, dziękuję bardzo.
Co tam?
A, trochę go muszę ogarnąć, bo poprzedni właściciel nie bardzo dbał o to auto.
No, wiesz jak to, jak tylko jeździł w trasę, no to może mu się nie chciało.
Chociaż trochę odświeżyć. Zderzaki chcę wyczyścić. I taką czernię, mam taką czernię do plastików.
No. No.
Trochę odświeżyć. Będzie inaczej. Odświeżenia tych plastików, tych zderzaków będę coś takiego używał. Nie robimy.
Zonax.
Nie jest to żadna reklama, nic z tego nie mamy.
Kunsztof.
Tylko jest to po prostu sprawdzony produkt, który używam do moich wszystkich aut. Nic lepszego dotychczas nie znalazłem.
Pokaż jeszcze raz.
Rewelacyjnie, rewelacyjnie pokrywa.
Mhm. No.
I trzyma też bardzo długo.
No, a co my tu mamy?
Cały czas jeszcze ta sama szafa jeździ z nami.
<laughs> My tak nawozimy sobie, tam mamy tylko taki mały kawałek miejsca, bo jeszcze jej nie wyciągnęliśmy. Także jeździ z nami cały czas. No.
I przeszkadza cały czas.
Przeszkadza. No, niestety. Tak to jest.
No ale jest jak jest.
No, może uda się nam ją jutro wyciągnąć.
Na pewno niektórzy z Was będą się teraz ze mnie śmiali, że to jest tylko blaszak, dostawczak. No ale niestety ja mam takie zboczenie. Lubię, jak auta są czyste, obojętne, czy to jest auto do pracy, czy na co dzień, czy na weekend. Po prostu lubię czyste auto.
No, my właśnie przyjechaliśmy po meble. Możecie sobie zobaczyć, jaki piękny dom. No.
I tam jest wyższe.
Dzień dobry. Za mną już wyciągnięta szafa. <laughs> Stoi bokiem. Ale patrzcie, jakie ładne mamy krzesełeczka. No. Tutaj drugie. Super są. O, właśnie tak się prezentują. I ta ogromna szafa, która...
One są duże.
No i ogromny Radek. <laughs>
Był kiedyś.
Szafa, która zawalała nam cały samochód, wyjechała z niego w końcu.
Stoi na boku.
Daliśmy radę.
Ale ona stoi na boku teraz.
No stoi na boku, no, no mówiłam już to wcześniej. No a tutaj nasz wczorajszy nabytek. Piękny. Szafeczka malutka. Stół. Wszystko takie akurat trafiliśmy, że pasuje do siebie.
Stół z niepowyłamywanymi nogami.
<laughs> Z nie z... <laughs>
Czy tą szafeczkę jeszcze pokazałaś?
Aha, jeszcze. Tak. Szafeczka, na niej stoi to lustro, które już znacie. No, szafka jest też piękna, stara, trzeba ją oczywiście odnowić. Na pewno będziecie to wszystko e, mogli zobaczyć. No, a dosłownie przed chwileczką byliśmy odebrać łóżko. Tak, e, jest to styl Voglauer. E, ma podobno około stu lat. Tutaj możecie jeszcze sobie zobaczyć rozłożone, bo chcemy je za chwilę złożyć i wtedy pokażemy Wam, jak wygląda w całości. No tak prezentuje się po złożeniu. Nic trudnego, tylko powkładać i już tak wygląda. No jest to, yy, nie należy to do małych łóżek, metr osiemdziesiąt szerokości. Także no jest całkiem, całkiem spore. Co o nim myślicie?
No i tak dotarliśmy już do ostatniego dnia. <laughs> O, właśnie. Takie cudowne meble.
Taka sytuacja.
<laughs> Jeszcze sobie dowieźliśmy. Radek sobie kupił oczywiście drugi fotel, nie mógł się oprzeć. No i sobie kupił taki piękny. O, proszę. <laughs> Wspaniały. Pasujesz do niego. Taką e, komodę. Jest bardzo ciężka.
No.
Naprawdę najlepiej wyciągnąć e, szuflady i tak ją wynieść, bo inaczej to można się... No. <laughs> Nie będę brzydko mówić. No i taką sofę sobie sprezentowaliśmy. Rzecz jasna, e, wszystkiego na jeden raz nie damy e, rady zabrać, więc będziemy musieli przyjechać drugi raz, ale e, myślę, że to już będzie wtedy, kiedy kupimy siedlisko. Wpadły nam jeszcze krzesła. Takie, o, wspaniałe, piękne. <laughs> Dwa razy jechaliśmy do tej pani. No i tutaj jeszcze stoi szafeczka, ale to będę musiała pokazać z drugiej strony i tam za krzesłami jeszcze jedno. Tak się prezentuje nasz transporter. <laughs> Wszystko jest tak zawalone, że normalnie nie da się. Oczywiście znowu pada. Także super, no. Jak zawsze mamy jechać, to i tak pada.
Widać, widać kto w dziewięćdziesiątych latach lubił grać w Tetris. No. Jak to się nazywało?
Game Boyu.
Na Game Boy, dokładnie.
<laughs>
czterdzieści pięć kilometrów ujechane, ja już spocony jestem. Auto przyładowane. Nie daje w ogóle rady. Jakieś lekkie górki i już z dychami. Ciężarówki mi na dupie siedzą.
No. Radek mówi, że musimy rozpęd wziąć pod górę, bo możemy później <laughs> do tyłu jechać, jak coś nie wyjdzie. <laughs>
No tak jak teraz, coraz wolniej. Proszę, siedemdziesiąt dziewięć. Spada i spada.
No, oczywiście, jak za każdym razem, pada deszcz. Jak pakowaliśmy wszystko do auta, też padał deszcz. No, także żyć nie umierać.
Jak jedna z widzek skomentowała, że Niemcy płaczą, jak odjeżdżamy.
Chyba ze szczęścia. Dwóch Ausländrów my.
No może. A tu Spotty dostał poduszkę z pierza. Od takiej pani, u której ostatnio byliśmy po meble właśnie, to dała nam. Fajnie się ma. Gorzej z nami. My takich poduszek nie dostaliśmy. <laughs>
Granica, Odra.